Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam wyprawkę dla kota, więc zapraszam do oglądania. Ja tutaj mam rozpisane właśnie różne rzeczy. Pierwszą rzeczą podstawową jest karma. Koszt takiej karmy to około 6 zł w takiej dużej paczce. Mokra w tych mniejszych paczkach no jest trochę droższa, no bo wiadomo, to jest mokra, ale no smaczniejsza, przynajmniej dla mojego kota. Ale koszt suchej karmy dużego pudełka, ja mam taki junior, tam jest waga i w ogóle ile trzeba dawać, no to koszt takiej karmy to 6 zł. Ja mam na dole karmę, więc nie będę jej przynosić, tylko te rzeczy, które tutaj mam, no to będę Wam pokazywać. Kolejną rzeczą jest legowisko. Różnie jest z tymi legowiskami, naprawdę. Ale tak normalnie to gdy patrzyłam na te ceny, to tak jakoś około 30-20 zł. Ale możecie zrobić samemu takie legowisko. No ja mam już w sumie dla kota, ale takie kupione. Więc będzie Wam potrzebny taki materacyk, oczywiście tutaj zabaweczka, koce. Ja mam taki, więc ja tutaj wszystko zrobię i do Was wrócę. Tak to wygląda, nie jest to najlepsze, ale tak, jest ciepłe, więc takie koce to można <laughs> kupić, no i można zrobić legowisko. Więc no, można sobie kupić koce i samemu zrobić takie legowisko, no ale tak to około 30 zł. Może nawet się trafi, myślę, takie jakieś tańsze, więc w zależności jakiego macie dużego kota, to takie sobie robicie. Ja tam potem dam materacyk, żeby było miękcej. Mój kot właśnie spał w takim, mu robiłam legowiska, gdy jeszcze nie mam swojego, ale już ma. W sumie taki ma duży drapak legowisko z takimi różnymi, może w którymś odcinku zobaczycie. Dobra, to idzie tam. Kolejną rzeczą jest szczotka. Ja tutaj mam szczotkę. Tu można wykorzystywać dla krótkowłosych kotów, ale ja mam długowłosego, więc ta szczotka, gdzieś trochę tu kłaków jest, ale obrałam trochę tą szczotkę. Więc ja mam taką. Ona kosztowała mniej niż 10 zł, ale taka przeciętna cena to jest właśnie 10 zł. Już nie pamiętam ile, 8, z 8 zł, nie wiem, ale taka może być. To jest taka drewniana. Tutaj ma wszystko metalowe, a tutaj ma takie włosie. Więc około 10 zł za taką szczotkę. No. Można zamówić na internecie albo w jakimś sklepie. Ja kupiłam to w Eklerku. No ale można też w jakimś zoologicznym kupić. No i właśnie na internecie, na przykład na Allegro, bo na Allegro to chyba wszystko jest. No więc szczotka.
Kolejną rzeczą jest transporter. Ja teraz nie mam transportera, znaczy mam, ale taki materiałowy, bo właśnie nie mogę znaleźć takiego zwykłego. Ale ten materiałowy, no to nie wiem ile w sumie, ale transporter widziałam cenę jakoś 50 zł, oglądałam różne filmiki, mówili, że 50 zł i sama patrzyłam i naprawdę kosztuje 50 zł, więc to jest trochę taka droga cena. Ale myślę, że te materiałowe to ja jakoś dałam około 30 zł, może nawet mniej, na pewno nie wyżej. Więc takie materiałowe też są dobre, ale Puszek nienawidzi transporterów. Ale lubi za to chodzić na spacery, na smyczy, więc można też smycz, więc taki transporter plastikowy, taki bardzo porządny, to około 50 zł cena. Więc no. Kolejną rzeczą jest kuweta. I ja mam tu taki właśnie dla Was, taką, dla tych, którzy nie mieszkają w blokach. Można chodzić z kotem na spacer. Mój kot ma smycz taką bardzo długą i zawsze rano chce iść na pole. I tam go na tą smycz przypinamy, on zrobi kupę, siku, no i później idzie do domu i cały dzień w domu siedzi, chyba że mu się jeszcze chce na pole iść. No i ja nie potrzebuję kuwety, bo nie mieszkam w jakimś bloku, tylko mieszkam po prostu na wsi i mam bardzo dużo miejsca. I właśnie po co kuwetę, żeby śmierdziała, jak właśnie kotek może iść na pole, no ale jak mieszkacie w blokach, no to tak nie za bardzo. No ale zobaczcie. Mam widoki, no śniegu to za bardzo nie ma, ale tam góry, nie wiem czy widać, ale tu wyciąg jeździ Szymoszkowa. <clears throat> Więc kolejną rzeczą jest, znaczy są zabawki, ja mam tu dużo zabawek. Można samemu zrobić albo kupić. Ja zrobiłam, zobaczcie, taką na sznureczku, taką z balonika i Pusio bardzo lubi. Pusio lubi takie właśnie, to tak mu no tak latają i on tak to łapie i tak gryzie, więc można sobie zrobić. Koszt takich zabawek, jak widziałam najdroższą, to chyba 10 zł kosztowała dla właśnie zwierząt. Ale może są droższe, nie wiem. Zoologicznym nie widziałam droższych, ale tak. Są różne wędki, no ale Pusio woli takie rzeczy. On lubi też piłeczki różne, więc to jest takie do zrobienia. Kolejną rzeczą tutaj ma takie klocki. Nie za bardzo się lubi tym bawić, no ale też od czasu do czasu się pobawi. Zwykłe klocki Lego i on tego nie odczepi. No wierzcie mi. Więc klocki można ten sobie wziąć i zbudować coś. Ja mam takie coś dziwnego.
Kolejną rzeczą z takiej gry to jest taka rybka piankowa. Takiej jednej gry, takie krokodyle, co się tak trzeba łapać te rybki taką maską. No i Pusio też bardzo lubi tą rybkę. Lubi się bardzo nią bawić. Jak ją gdzieś zobaczy, no to zaraz się nią bawi. Więc taka rybka. Kolejną rzeczą od mojego brata jest takie autko. Pusio też nie za bardzo lubi, ale czasem to sobie on tak tym jeździ, a jak był mały, to jest taki tor, to jest taka torba z moimi gumkami do robienia bransoletek. To jest taki tor i jak on właśnie do nas przyszedł, to mój brat sobie puszczał tu autka i on Pusio tak je łapał, więc bardzo też to lubiał, ale teraz nie wiem dlaczego, teraz woli spać, a wtedy się wolał bawić, choć dopiero 28 czy 29, nie pamiętam, dopiero będzie miał 9 miesięcy, więc no nie jest aż taki stary, nawet nie jest, Reksio jest starszy od niego. Więc autko, on sobie to tak popycha czasem, czasem sobie to gryzie, takie, to jest z takiej gazetki, z takiej, no. Tutaj mamy żółwika takiego z tymi błyszczącymi oczkami i to jest naprawdę prawdziwy ten żółwik, taki z tymi niepodróbka. Mu się bardzo ładnie te oczka świecą i później sobie lubi go gryźć, więc no rzadko mu daję, bo mi trochę szkoda, a dla psa to jeszcze by było bardziej, bo pies to bardziej to gryzie. No ale Pusio też czasem ja mu tu daję łapkę na ten misia, no i sobie i on sobie tym bawi się. Przepraszam za mojego brata, ale on coś tam jakieś głupoty gada, więc taki misio. No i następną rzeczą jest drapak. W zależności jaki chcecie kupić drapak. Taki mały drapak, taki na ziem, to jak właśnie też oglądałam, to około koszt 100 zł. 100 zł, 90 zł, no tam maks nie wiem ile złotych. Ale właśnie taki drapak. Oglądałam też różne właśnie filmy i właśnie około tylu złotych kosztuje taki drapak. Chyba że większy, taki jak ja mam taki domek, nie wiem ile kosztował, ale chyba minimum taki wielki domek kosztuje 200 zł. Chyba że kupicie jakiś używany. Ja miałam nowy, miał przyjść szary, a przyszedł beżowy i jest bardzo brudny, ale i tak jest bardzo fajny. No i my nie wiem ile zapłaciliśmy za ten drapak, ale właśnie około tak 200 zł, może więcej. Więc tak, tutaj jak zobaczycie, tutaj jest ten drapak i tutaj widzicie mam spisane. To są właśnie zabawki 10 zł, ale jeszcze plus tam różne inne zabawki. Tutaj właśnie ta kuweta, transporter, szczotka, legowisko, karma, a ósmą rzeczą są miski.
Jedna sztuka kosztuje około 6 zł. Ja w Pepco kupowałam właśnie za 6 zł. W sumie moja mama kupowała. Były różne kolory, a my mamy białą i różową. Była jeszcze właśnie fioletowa i taka niebieska, ale pewnie wtedy nie było, nie wiem. Więc miseczki 6 zł za sztukę, nie wiem w sumie tak dokładnie ile, ale około tylu złotych. Chyba że jakieś macie tam podwójne miski i ta miseczka jest metalowa, nie plastikowa. Kiedyś w pszczółce i takiemu innemu kotowi, Poli, ale już go z nami nie ma. Nie zdechł, tylko po prostu no uciekł, jak szłam do szkoły, ale taka pani z pracy mojej cioci ma tego kotka i mówi, że jest bardzo fajny, bo to jest jakby taka przybłęda, ktoś ją tutaj przyprowadził i biednej było zimno, była cała dobłociana. Więc wtedy mieliśmy plastikową w pszczółce, taką czerwoną, no ale też się bardzo fajnie, fajnie sprawdzała. I dalej ją mamy, no ale nie dla puszka. Więc takie rzeczy mamy. I jakoś całość, to zaraz Wam powiem, z tymi większymi cenami to jest, z tymi większymi rzeczami to jest około 340 zł. Dwie miseczki, duży drapak, właśnie ta zabawka za 10 zł, no i te pozostałe rzeczy, no to właśnie około 340 zł, a tak to gdy ten mały drapak, no to około właśnie odjąć 100, no to około 230-240 zł, coś około. Więc no, taka jest cena. Oczywiście wszystkiego nie trzeba kupować tego właśnie. Jak nie mieszkacie w bloku, no to nie trzeba kupować kuwety. Można kupić tańszy transporter, tańszą jakąś szczotkę, jakąś tańszą, zrobić samemu legowisko, no karmę można taką kupić właśnie. Zabawki to można też samemu zrobić. Drapak można taki kupić za 50 zł też, taki mniejszy, co się na kanapę zakłada, jak macie. No i miseczki, no to miseczki są i plastikowe są o wiele tańsze, więc wyjdzie Wam taniej, jak właśnie nie kupicie kuwety, no i transporterek ten materiałowy, to wyjdzie Wam troszeczkę taniej. No ale myślę, że Wam odcinek się spodobał. Jeżeli tak, no to zostawcie łapki w górę, no i subskrypcję na tym kanale, a ja się będę z Wami żegnać. Pa!